Cześć, z tej strony Bartek, witajcie na kanale Tylko Jazda z Mototour. Dzisiaj mam ze sobą jeden z najbezpieczniejszych kasków dostępnych na rynku, a mowa o H J C R P H jedenaście, który co prawda swoją premierę miał już parę lat temu, ale producent z sezonu na sezon wypuszcza coraz ciekawsze malowania, które mocno przykuwają uwagę. Takim przykładem niech będzie dzisiaj dość mroczne i fantazyjne malowanie, jakim jest Venom dwa. Serdecznie zapraszam do oglądania. Czemu dwójka? Ponieważ malowanie Venoma w H J C już jakiś czas temu pojawiło się, ale producenci po kilku latach stwierdzili, że pierwsze malowanie było dość grzeczne, więc co zrobili? Postanowili więc ponownie zasiąść do stołu projektowego z designerami Marvela, by wymyślić coś jeszcze bardziej mrocznego i pokręconego. No i mamy to. Piękny, mroczny, fantazyjny, według mnie doskonały. Jeżeli ktoś z Was kiedyś przeglądał ofertę malowań H J C, widzieliście na pewno takie malowania inspirowane postaciami jak na przykład Spider-Man, Deadpool, Kapitan Ameryka, Iron Man, Joker. Więc dlaczego Venom? Ponieważ jako jedyny z całej kolekcji H J C jest najbardziej pokręcony, najbardziej mroczny, a co zarazem idzie, najbardziej przykuwa uwagę. Ale co do samego modelu, jest to jeden z najwyższych modeli koreańskiego producenta. Nowa jedenastka bazuje na starszym modelu R P H dziesięć plus, który został mocno przebudowany i połączony z najnowocześniejszymi technologiami. W taki sposób powstał mega wypasiony, sportowy garnek dla najbardziej wymagających motocyklistów. Sama skorupa kasku należy do najbardziej zaawansowanych na rynku. Mamy tutaj autorski projekt H J C o nazwie P I M plus, który cechuje połączenie pięciu warstw najmocniejszych materiałów. Takie rozwiązanie dało nam aż sześciowarstwową skorupę. Zaczynając od tej najbardziej zewnętrznej, mamy tutaj włókno szklane. Idąc w głąb, włókno organiczne, włókno węglowe, hybrydę włókna szklanego i karbonu, włókno aramidowe i znowu włókno szklane, dzięki czemu przy dość niewielkiej wadze, bo w rozmiarze S waży on tylko tysiąc trzysta gramów, została zwiększona również odporność na wstrząsy i uderzenia. Co ważne, wszystkie dodatkowe elementy, takie jak na przykład wloty powietrza czy dyfuzor tylni, są do kasku przyklejone po to, aby w razie wypadku odpadły, nie szarpiąc nam głowy. Kask oferowany jest w rozmiarach od X S po dwa X L i dodatkowo w trzech rozmiarach skorupy, po to, aby jeszcze lepiej dopasować garnek do głowy. Kask oferuje nam wielokanałową wentylację dzięki poprawionym wlotom przednim, jak i tylnym kasku, dzięki czemu sama wentylacja stała się dużo bardziej wydajna, a zarazem możemy przystosować ją praktycznie do każdych warunków atmosferycznych i stylu jazdy. Poza standardowymi wlotami powietrza, które znajdziemy na szczęce oraz w górnej części kasku, mamy też tutaj takie dwa dodatkowe wloty, które nie są zależne od regulacji tym suwakiem, a możemy je zamknąć bądź otworzyć suwakiem, który umieszczony jest, uwaga, w środku.
Takie rozwiązanie ma swoje plusy i minusy. Plusem na pewno jest lepsza wentylacja w cyklu miejskim, przy otwartych wlotach powietrza znajdujących się tutaj. Zimne powietrze świetnie otula nam policzki, co za tym idzie dobrze wentylując i chłodząc głowę. Minusem na pewno będzie umiejscowienie tego suwaka. Dla mnie jest mało wygodne. Kolejnym dodatkiem, którego nie znajdziecie w poprzedniej wersji, to ten dodatkowy wlot czołowy. Najbardziej wydajny jest w momencie, kiedy jeździmy w pozycji sportowej, czyli w takiej pozycji, do jakiej ten kask został stworzony. Kolejnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, to poprawiony wizjer. Jest szerszy, wyższy i wykonany jest jeszcze twardszego materiału niż poprzednik, dzięki temu jest bardziej odporny na zarysowania. To, co na pewno nie zostało zmienione, to zapięcie przedniej szyby i bardzo dobrze, to rozwiązanie w H J C zostanie chyba jeszcze długo. E, ponieważ jednym ruchem możemy tą szybę odbezpieczyć i otworzyć, a przy zamkniętym wizjerze szyba nie ma prawa otworzyć się podczas szybszej jazdy. Producent dołącza do jedenastki dodatkowo pinlock i to nie byle jaki, bo sto dwadzieścia, czyli najwyższy model. Ma być komfortowo i bezpiecznie, pamiętajmy. Dodatkowo w pudełku znajdziemy również akcesoryjną, przyciemnioną szybę, którą możemy zamontować w mocno słoneczne dni. Przyznacie chyba, że to malowanie z tą szybą robi piorunujące wrażenia. Idąc za ciosem, H J C zmieniło również wyściółkę kasku, które teraz jest jeszcze bardziej komfortowe i ma dużo lepszy stopień oddychalności niż poprzednik. Oczywiście jak na kask sportowy przystało, mamy tutaj niezawodne i najbezpieczniejsze zapięcie, czyli podwójne D. W cyklu miejskim, gdzie kask często będziemy ściągać, jest to może mało praktyczne, ale uwierzcie mi, nie ma bezpieczniejszego zapięcia. Całość uzupełnia system szybkiego wyciągania policzków w razie wypadku. Według mnie takie rozwiązanie powinno znaleźć się w każdym kasku, nieważne czy to jest kask sportowy, turystyczny czy offroadowy. Kask oczywiście posiada miejsce na dedykowany interkom, ale jest też możliwość zamontowania innego, akcesoryjnego interkomu. Jakiego? Wybór należy do Was. Podsumowując, dla kogo R P H jedenaście? Przede wszystkim dla osób szukających kasku bezpiecznego, komfortowego i sportowego, nie idące na żadne kompromisy. A dodatkowo w tym malowaniu robi nieziemską robotę. A Wy, jaki macie swój typ? Podzielcie się w komentarzach. Dzięki za uwagę, do następnego i cześć!